Yo, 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 yo. Wasze zdrowie. Cześć. Uwielbiam czytać wasze komentarze. One są dla mnie inspiracją, podpowiedzią, czego szukacie. A więc tak, dzisiaj trzy osoby zaciekawiły mnie bardzo. Grosik napisał, że brakuje mu pomysłów na mleczko kokosowe. Mam coś specjalnego dzisiaj dla was. Milena podsunęła pomysł na ciasto kokosowe. Milenka, przypominam, są już takie przepisy na naszym kanale, ale dzisiaj też coś specjalnie dla ciebie. Klaudia, a może coś kokosowego? Tarta kokosowa lub ciasto na spodzie czekoladowym. Klaudia, spełnię dziś twoje życzenie. Zapraszam was na tartę kokosową z musem kokosowym. Ekspresowy kokosowy spód. Wiórki kokosowe. Przypominam wam o liście składników. Znajduje się ona w opisie filmu poniżej. Moje wiórki mieszam z cukrem pudrem. Musicie dobrze całość wymieszać. I teraz cztery łyżki miękkiego masła trafią do drugiej miski. I teraz do masła dodam na razie jedną trzecią szklanki wiórków. Całość zmiksuję. Dodaję jeszcze odrobinę wiórków i całość ucieram. Teraz dodam resztę moich składników i całość wymieszam. Moja masa już jest prawie gotowa. A teraz folia aluminiowa. Ona jest bardzo ważna w tym przepisie. Dno foremki oraz boki wykładam folią. I teraz moją masę wykładam na dno oraz boki foremki. Chodźcie, musicie to zobaczyć. Z pozoru masa wydaje się sypka, ale zaraz będę ją mocno dogniatać i wtedy stworzy się ta charakterystyczna dla tarty skorupka. I teraz uwaga, piekarnik nastawiłam już na temperaturę stu siedemdziesięciu pięciu stopni, może to też być sto osiemdziesiąt stopni. Żeby boki zbyt bardzo się nie przerumieniły, folia aluminiowa posłuży za ochronę. Zakładam ją delikatnie na boki. I teraz tak moją tartę włożę do piekarnika na dziesięć piętnaście minut. Po tym czasie odsunę folię i sprawię, że boki się ślicznie zarumienią. Krem stanowić będzie mleko kokosowe, mus kokosowy, limonka. Za kokos uwielbia się z limonką, to duet idealny. Stałą część mleka kokosowego wykładam do miski i zaraz połączę z pozostałymi składnikami. To kolejny banalnie prosty przepis. Jestem pewna, że wielu z Was go wypróbuje. Jeżeli to zrobicie, to pochwalcie się tym obowiązkowo albo w komentarzu, albo na Instagramie.
Dodaję mus kokosowy. On dodatkowo zagęści całość w połączeniu z nasionami chia. Inną alternatywą dla tego kremu jest krem z orzechów nerkowca. Wystarczy, że mleko kokosowe zastąpicie namoczonymi przez noc orzechami nerkowca, ale uwaga, musicie wodę odcedzić, a orzeszki dobrze zmiksować z pozostałymi składnikami użytymi w tym właśnie przepisie. Całość mieszam. Na mój piękny kokosowy spód wykładam mój krem, również kokosowy, z nutą limonki. Na sam koniec moją tartę dekoruję owocami. Ależ to będzie kokosowo-owocowa uczta. Dodam jeszcze dla świeżości trochę liści mięty. Tadam! Musicie wypróbować ten przepis. Musicie się nim podzielić ze swoimi przyjaciółmi. Musicie zasubskrybować nasz kanał i przypominać wszystkim, że w każdy poniedziałek, środę i piątek o szesnastej genialne przepisy na kanale Kuchni Lidla. Zawsze nowe, zawsze fantastyczne i zawsze najlepsi prowadzący. Pa!